Tylko mówiłem o różnych, o różnych... A, psia krew, no! Cholera, zapomniałem. Bo żona z dziećmi się wybrali na, do, do Rzeszowa, gdzie żona prowadzi, żona prowadzi kampanię wyborczą. W związku z tym nie mieli okazji mnie oblać rano. Właśnie wrócili. O Jezu. Dobra, jedziemy. E, otóż, e, proszę Państwa, czekajcie, ja, ja wam pokażę. Ja też mam broń. Do kalendarza mówmy, mówmy o tym, co się, co się dzieje na, na Ukrainie, więc, więc w Polsce i w całej Europie panika, bo okazało się, że ludzie na Ukrainie tak nienawidzą establishmentu, że są gotowi zagłosować na telewizyjnego komika, prawda, byle tylko nie na polityka, polityka, który już miał władzę, prawda, i jak widać nic nie zrobił. To jest, to jest panika w establishmencie. Myślę, że w Polsce ludzie będą rozmawiali podobnie i zagłosują na tych, którzy jeszcze nie byli nigdy u władzy, bo u władzy oczywiście powinni być tylko ci, których przy okrągłym stole generał Kiszczak wyznaczył, a pozostali, jak wiadomo, nie powinni być u władzy nigdy. Tak przynajmniej twierdził świętej pamięci generał Kiszczak. Natomiast druga, druga moja, moje pole uwagi to była Białoruś, gdzie jego ekscelencja Andrzej Duda zaprosił jego ekscelencję Aleksandra Łukaszenkę na, do wizyty w Polsce z okazji pierwszego września. No i ja, to jest rodzaj triumfu, bo ja tłumaczyłem od lat, że trzeba tego pana Łukaszenkę trzeba doceniać, dopieszczać, że to jest jedyny gwarant niepodległości Białorusi, że gdyby nie Łukaszenka, to już dawno Białoruś byłaby częścią, częścią wielkiej, wielkiej matuszki Rosji. Nikt mnie nie słuchał, uważano mnie za wariata. No i wreszcie, wreszcie coś się przebiło. Prawda, już wcześniej, parę lat temu pan Sikorski, yy, jako minister spraw zagranicznych powiedział prywatnie, co można było odczytać w WikiLeaks, że należy Łukaszenkę traktować poważnie, ale oczywiście oficjalnie nie mógł tego powiedzieć, bo Amerykanie wymagali od nas czego innego, bo Amerykanie są idioci i
Osobiste, czy spożywa pan alkohol?
spożywam w umiarkowanych ilościach, na przykład wino pijam, likiery czasami.
Czy jak pan zalegalizuje dostęp do broni, to tylko na pistolety, czy broń maszynowa też będzie legalna?
Znaczy, gdyby to ode mnie zależało, to mi się wydaje, że do tam kilkunastu, kilkunastu na, na, naboi w magazynku to jest maksimum, co jest człowiekowi potrzebne do, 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 do obrony własnej, bo to nie o to chodzi, żeby, żeby ludzie tam y, mogli, mogli robić prawdziwe wojny, prawda, tylko żeby móc się bronić. E, także tu powinno być pewne, pewne ograniczenie, pewne ograniczenie. Oczywiście żołnierze będą mieli dostęp do, tak jak w Szwajcarii, do, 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 do broni zawodowej. Jeżeli Ukraina wejdzie do Unii, to przede wszystkim zaczniemy do niej dopłacać, bo cała, cała Unia polega na tym, jak, jak to w socjalizmie, że jedni do, do, dopłacają do drugich. No, zrobi się trochę mi żal Ukrainy, jakby miała wejść, wejść do Unii, bo raczej liczę, że nie znam, nie znam w ogóle poglądów pana Zełenskiego.
Tam na pewno nie jest tak, jak myśli sobie Kreml, że to jest tam bardzo korzystne dla Rosji układ. Absolutnie nie. Pan Igor Kołomojski jest patriotą ukraińskim, to jest Żyd, nawiasem mówiąc, podobnie zresztą jak Zieliński, to jest, to jest Żyd. To jest Żyd, ale, ale on daje spore pieniądze na, na uzbrojenie armii ukraińskiej. Także myślę, że Rosja się zawiedzie na, <clears throat> na tym. Natomiast czy on ma jakieś poglądy gospodarcze, czy on jest w stanie, bo on ma ogromny kapitał zaufania, no siedemdziesiąt parę procent ludzi zagłosowało na niego. Otóż mając takie poparcie, on mógł zrobić w tej chwili dowolną reformę praktycznie. Włącznie, włącznie z tym, co zrobił Pinochet w Chile, zrobić bez wojska, tylko zrobić po prostu na zasadzie autorytetu. Czy on w stanie jest to zrobić? Nie wiem. Jest to wiadomo, że wszystko, co prywatne, jest lepsze niż państwowe. W związku z czym nie rozumiem, dlaczego akurat kształcenie dzieci musi być, miałoby być państwowe. Ja tu jestem w potrójnej roli, ale rola rodzica i prezesa partii, która wie, jak naprawić edukację, jest zbieżna z sobą. Mianowicie naprawa jest prosta. Szkołą muszą rządzić rodzice. Nie nauczyciele, nie politycy, nie urzędnicy, tylko rodzice. Ale jak? Przypomnijmy sobie, jak działała gastronomia za komuny. Beznadziejnie. Co zrobiono? Czy powołano Ministerstwo Aprowizacji Narodowej? Czy zrobiono kartę praw kucharza? Czy ktokolwiek kontrolował menu? Nie. Nikt tego nie robił i dlatego mamy dobrą gastronomię. Bo powstawały tysiące nowych restauracji i tysiące bankrutowały. Jeżeli nie bankrutują złe szkoły, nie może być dobrego szkolnictwa. Bankructwo jest oczyszczeniem ze złych elementów. Otóż szkoły muszą być prywatne całkowicie i właściciele muszą się bać, że zbankrutują, a nauczyciele muszą się bać, że jak będzie zły, to go wyrzucą na zbity pysk, bo właściciel będzie się bał, że jego szkoła zbankrutuje. Proszę Państwa, a co zrobić, żeby zapewnić bezpłatną szkołę zgodnie z konstytucją? No to, co mówił pan Laskowski. Musimy zrobić bon edukacyjny. Wszystkie pieniądze, które idą na szkolnictwo plus na urzędników od, od szkolnictwa, dać do banku, wydrukować bony na tę sumę, to wypada podobno ogromna ilość, podobno około tysiąc pięćset złotych miesięcznie. To jest gigantyczna suma. Dać ten bon rodzicowi, rodzic bon bierze ten, rodzic bierze ten bon, zanosi, płaci nim w szkole, szkoła idzie do banku i pobiera sobie te pieniądze. I w ten sposób szkoły by się bały, że zbankrutują i uczyłyby coraz lepiej. To nie byłaby naprawa od razu, ale by nastąpiła poprawa stała. My byśmy mieli po dwóch, trzech latach, mielibyśmy przypuszczalnie najlepsze szkolnictwo w Europie, co nie jest trudne, co nie jest trudne, bo szkolnictwo w tej chwili jest w Europie w bardzo złym stanie, podobnie jak w Polsce. Tylko proszę Państwa, jeszcze raz, kontrola klienta w restauracji nie polega na tym, że on kontroluje menu i zagląda do knajpy, tylko po prostu nie chodzi do złej knajpy. Kontrola rodziców nad szkołą ma polegać na tym, że zabierze dziecko ze złej szkoły. I szkoła się ma tego bać.
Jeżeli ludzie pracy się nie boją, jeżeli właściciel się nie boi bankructwa, jeżeli zły nauczyciel nie boi się, że wyleci z pracy, nie ma dobrej nauki. Najważniejsze, że rządzić mają klienci, a nie ludzie pracy. W socjalizmie rządzą ludzie pracy i ludziom pracy jest dobrze. Mają zapewnione karty tam praw, a jak rządzą klienci, to wtedy jest, y, mamy dobre szkoły, dobrych nauczycieli, tak jakoś samo, bez potrzeby istnienia Ministerstwa Edukacji Narodowej i całej kupy urzędników. Dziękuję bardzo, kolega Kulesza, mam nadzieję.
Ale to coś sądowi za bardzo nie przypasowała ta nazwa.
No, sąd ma tutaj problemy, bo się jedni z, próbują nas blokować nazwę Korwin, drudzy nazwę Wolność i tam nie wiem, jak się w końcu będziemy nazywali.
Ale rozumiem, że pieniądze są, dotacja jest, subwencja państwowa jest.
Znaczy, była, była, na razie jeszcze tam są, zostanie odblokowana, tylko sąd musi nas wpisać do rejestru. I to
To do Konfederacji przystąpił Korwin, czy przystąpiła Wolność?
Korwin, nie, Korność, Korwin. Korwin, bo ostatni wyrok sądu jest taki, że jesteśmy Korwin.
Jak się ma Konfederacja?
Ma się świetnie, rośnie w siłę, nie, nie powiem, że ludzie żyją dostatniej, ale, ale wszystko, wszystko, wszystko ku temu idzie. Naprawdę, naprawdę wyraźnie widzimy, że będziemy teraz trzecią siłą w Polsce, a potem będziemy walczyli o drugie miejsce.
Kto jest liderem Konfederacji?
Nie ma czegoś takiego jak lider Konfederacji.
To raczej kogoś. Ja pytam o kogoś, o człowieka.
Nie ma, nie, ja mówię, tegoś to jest lider, to jest, to, to jest ten, a osoba, nie, no nie ma lidera, wszyscy się uzgadniamy, wszystko działa doskonale.
Ten, ten lider. Nie ta liderka, tylko ten lider. Korwina przestała istnieć ze względu na to, że zostały zlikwidowane gimnazja.
No, wie pan, ponieważ to nie był elektorat, ponieważ nie mogli tak głosować, więc...
No ale był chociaż elektorat w internecie.
Nie, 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 nie. Na wszystkich spotkaniach ze mną ludzie byli w wieku dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć lat. No to jest taka, ta, ta, taka...
Panie prezesie, gdyby, gdyby internet wygrywał wybory, to ja rozumiem, że pan byłby niekoronowanym i niekwestionowanym królem Polski.
No, myślę, że tak. Bo tam, tam są ludzie, którzy nie słuchają tam radia, telewizji, nie oglądają i dzięki temu mają umysły w miarę świeże, bo kto ogląda telewizję, sam sobie jest winien oczywiście. Oczywiście, że nie. A K dwa, wie pan, wie pan czym grozi ta, ta A K dwa? Nawet w tej wersji okrojonej, bo już na szczęście, na szczęście przyjęto wersję okrojoną, bo już byłoby zupełne nieszczęście. Ale wie pan, czym, czym to grozi? To grozi tym, że yy, jutro, jutro Platforma Obywatelska albo PiS, albo jedni i drudzy stworzą sobie jakiś portal, na który będzie zaglądało tam sto osób czy tak dalej. Na tym portalu zamieszczą pięćset tekstów typu yy, każda, każda sobie, Platforma to jest banda złodziei, prawda, PiS to banda oszołomów i tak dalej. No, zamieszczą w różnych wersjach. Jeżeli tylko ktoś próbuje napisać coś takiego, plagiat popełnił, bo to już jest, bo to już jest u nas nie wolno bez naszej zgody zamieścić te, takiej frazy.
Irracjonalne.
No, <laughs> no, no taki, taki jest efekt, taki jest efekt A K dwa.